Wychodzimy. Która zjadła torby? Mówiłem ci, że ani Amelka, ani mama nie wzięły twojej torby. Która? Ta niebieska. Dziecko, ty znowu wyglądasz jak. Ty kokieterka! No wiesz, że tego nie znoszę! Gdy idzie do góry lewa rzęsa! No, mi to ciśnienie idzie do góry, a babci to już na pewno. Co ty masz na rękach? Cipsy większe niż parówy, gdy się widzisz z kolegami. No, chyba po to, żeby sobie później obiadek tam szybko. Weź bitch, weź zami... Coś ty do mnie powiedziała? No nieważne. Znowu piszę, mojej fani. No ciekawe, jacy, chyba mama. Chcesz mnie wyprowadzić z równowagi? To działam na ciebie jak tabletka. Po całym dniu z tobą, to ja dopiero będę musiał brać tabletki. Na nerwy. I tak zrobimy zapasy. Jeszcze ci mało? W nocy ci widziałem w kuchni, jak robiłaś zapasy. Myślałem, że to już na całą zimę. Co ty masz dziewczyno, w głowie? Niemieckie auta, luksusowe zegarki. Nie tak Cię wychowałem. Mam wrażenie, że tu jakoś jaśniej się zrobiło. Znowu świecę cwieckami. No jak zwykle. Gdzie ty się patrzysz z boczuszku. No nie da się inaczej. Gdzie nie spojrzę, tam są one. Wychodzimy. Pozdrawiamy każdą dobrą mordę. Mua!